Możesz się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Pamiętaj, płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy trafić na otwartą linię. Aby trafić na otwartą linię, musisz jak najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc pod nasze numery. Musisz zgłosić się we właściwym momencie, a szczegóły znajdziesz w regulaminie. No jeżeli twój telefon trafi na otwartą linię, zostajesz automatycznie na żywo połączony z moim studiem, a jeżeli po połączeniu na żywo ze studiem udzielisz mi prawidłowej odpowiedzi, wygrywasz nagrodę. Zasady i regulamin na 366 stronie Gazety Telewizji Polsat. Kochani, zasady za nami, a przed nami zagadka, którą mam nadzieję bardzo, bardzo szybko rozwiązać. A właściwie mam nadzieję, że wy ją bardzo, bardzo szybko rozwiążecie. Dwie drogi tutaj do mnie do studia prowadzą. Gwiazdka 7310 telefony komórkowe i 0704 304 310 telefony stacjonarne. No i kochani, jeżeli ktoś ma pomysł na słowo, które możemy ułożyć z tych liter, które widzicie na ekranie, to zapraszam bardzo serdecznie, bo już chcę oddać. No i proszę. Pierwsza stówa, do kogo powędruje?
Sygnale nagraj swoją.
Halo, halo, dobry wieczór. Aha, nie mogę nagrywać wiadomości, moi drodzy. Muszę usłyszeć tutaj kogoś żywego, kto się do mnie ładnie odezwie i powie mi, jakie słowo ułożył z tych liter, więc... Dobrze, pomyślmy, że tego połączenia nie było i że wszystko zaczynamy od nowa. Zacznijmy w takim razie jeszcze raz, dobrze? Teraz, kto zna słowo, które możemy ułożyć z tych liter i które jest w mojej kopercie? Komu coś przychodzi do głowy? Kto ma pierwszą propozycję? Mam nadzieję, że propozycja ta będzie warta pierwsze 100 zł. No więc kto zacznie program Zagadkowa Noc tak naprawdę na dobre? I proszę, halo, halo?
Naparstek.
Naparstek. To jeszcze nie jest słowo z mojej koperty, aczkolwiek oczywiście zapiszę. Dziękuję bardzo. Dobrze, w takim razie kolejny gracz, który wymyślił inne słowo niż naparstek. Kochani, pamiętajcie, nie musimy wykorzystywać wszystkich liter. Ja użyłam kilku z nich, ułożyłam z nich słowo, włożyłam to słowo do koperty i czekam na to słowo, które usłyszę od kogoś z was. Za to słowo oddam 100 zł. Nie jest to na pewno naparstek. A w takim razie co? Macie 9 liter do wyboru? I proszę bardzo. Halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam serdecznie. Jakie to będzie słowo?
Naparstek?
Naparstek już był, drogi panie. Już to słyszałam przed momentem i już mówiłam, że nie musimy wykorzystywać wszystkich liter. Kochani, kto ma jakiś oryginalny pomysł? Już zejdźmy z tego naparstka. Już to było dwa razy, już nie chcemy naparstka, tak? Chcemy nowy pomysł, świeży pomysł. No i być może za ten właśnie pomysł będę mogła zapłacić 100 zł. Więc kto mi go podaje?
Kochani, pomyślcie, wiem, że jest późno, ale chyba nie aż tak, żeby nie wymyślić słowa z 9 liter, tak? Które jest proste, mało tego, słowo w mojej kopercie jest bardzo proste. Halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam serdecznie. Jakie to będzie słowo?
Pasek.
Pasek. No już lepiej, ale jeszcze nie z mojej koperty. Pasek. Czyli mamy naparstek dwukrotnie. Tutaj usłyszałam naparstek i pasek. I to jeszcze nie są słowa z mojej koperty. To już wiemy, tego już nie powtarzamy. Halo, halo? Halo? Halo, halo, dobry wieczór. Proszę się do mnie odezwać. 3, 2, 1. No dobrze, nie mogę czekać. Jedziemy dalej w takim razie. Kto ma dla mnie inne słowo niż pasek i inne słowo niż naparstek? Stówa do zabrania, moi drodzy. Budzimy się, budzimy się, jeszcze nie idziemy spać, jeszcze chwilę zostajemy. I kto ma nowy pomysł? Komu się przyda stówa? Kochani, proste słowo, proste słowo w kopercie, znane słowo w kopercie. Gwarantuję, że znacie to słowo. Nic bardzo wymyślnego i mam nadzieję, że ktoś już o tym słowie myśli. Jak myślisz o jakimś słowie, które powstało z tych liter, wybrałeś kilka z nich i ja tego słowa jeszcze nie słyszałam, no to masz szansę na 100 złotych. Trzeba to słowo sprawdzić. Halo, halo? Halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam serdecznie. Jakie to będzie słowo?
Halo?
Halo, witam. Jakie to będzie słowo?
Halo?
Halo, jakie to będzie słowo?
Halo?
Ma pan dla mnie słowo?
Arek?
3, 2, 1.
Halo?
Słuchajcie, nie mogę czekać. Słuchacie mnie w słuchawce telefonu, nie w telewizorze. Ściszacie telewizor, tak nam będzie naprawdę dużo, dużo łatwiej się porozumieć, dobrze? Zwróćcie na to uwagę. Słuchamy mnie w słuchawce telefonu. Tam czekamy, aż się odezwę, dobrze? I szybciutko odpowiadamy. Im szybciej odpowiemy, tym szybciej zagadek po prostu rozegramy i tym więcej pieniędzy będę miała szansę rozdać. To jest w waszym interesie. Halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór, kłaniam się.
Witam serdecznie. Jeszcze raz jakie słowo?
Pasta.
Pasta. No dobrze, fajny pomysł, jeszcze nie z mojej koperty. Pasta. No dobrze, nie pasek, nie pasta, nie naparstek. 200 zł zapłacę za słowo z mojej koperty. Jakie to słowo, kochani? Skupmy się przez chwilę. Poszukajcie tego słowa i kto ma dla mnie pomysł, którego jeszcze nie słyszałam, to szybciutko tutaj do mnie taką osobę zapraszam, dobrze? Halo, halo, dobry wieczór.
Halo, dobry wieczór.
Witam serdecznie. Jakie to będzie słowo?
Tak.
Tak. No niestety nie. <laughs> Niestety nie.
Kochani, ja już <laughs> z rozpędu zapisałam. Nie, no niestety nie, tak to nie jest to słowo z koperty. <laughs> Dobrze, kto ma dla mnie inne słowo? Nie tak, nie pasta, nie pasek. Halo, halo.
Tak.
Dobry wieczór, witam serdecznie. Jakie to będzie słowo?
Taras.
Jeszcze raz?
Taras.
Czy to był taras? Karas. Dobrze, nie kombinujemy. Słuchajcie, nie zapisuję tego, nie zapisuję tego. Poruszajmy się w tym obszarze łatwych słów, dobrze? Zdecydowanie lepszymi propozycjami było to, co usłyszałam do tej pory. Nie kombinujemy, bo słowo w kopercie jest naprawdę łatwe. Halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam, witam. Jakie to będzie słowo?
Pasterka.
Jeszcze raz.
Pasterka.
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 Doskonały pomysł, ale jeszcze nie z koperty.
Terka.
O pasterce nawet nie przyszło mi do głowy. Pięknie, no to trzeba się nagłowić, żeby wymyślić takie słowo jeszcze w okolicach świąt prawie wielkanocnych. Bardzo dobry pomysł. Pasterka zapisuję oczywiście. Kochani, no widzę, że pomysłów wam dzisiaj nie brakuje. To bardzo dobrze, to bardzo dobrze. To znaczy, że szybko rozwiążemy tę zagadkę. Ja bym prosiła o jeszcze jeden taki naprawdę świeży i nowy pomysł, którego jeszcze nie słyszałam. I rozwiązujemy zagadkę, dobrze? No to co? Kto mi go podaje? Kto zabiera pierwszą stówę? Nie ma na co czekać. Masz pomysł, musisz go sprawdzić. Co się dzieje dzisiaj? Myślimy o tych prostych, łatwych słowach. Nie kombinujemy. Znane słowa. Halo, halo, dobry wieczór. Halo? Halo, słyszę jakieś trzaski. 3, 2, 1, ale nie usłyszałam niestety, żeby ktoś się do mnie odezwał, a to błąd. To niedobrze, kochani, to niedobrze, musicie się odzywać, żeby wygrać u mnie pieniądze. Trzeba się najpierw do mnie odezwać. Jak ktoś się nie odezwie, to na pewno nie ma najmniejszych szans, żeby wygrać jakiekolwiek pieniądze. Kto zabiera stówę? A dwie stówy już mamy. Halo, halo?
Halo, halo?
Witam serdecznie. Jakie to będzie słowo?
Pestka.
Pestka. Ładne słowo. Niestety nie z mojej koperty, ale jakie słodkie. Pestka. Halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam serdecznie. Jakie to będzie słowo?
Pan.
Pan. Jeszcze nie z koperty. Niestety nie z koperty. Zapisuję pan. Słuchajcie. Tenis, siatkówka. Myślimy o sportach. Myślimy o sportach i szybko kończymy zagadkę. Więc?
No i co wam przychodzi do głowy, jak tak sobie myślicie po sportowemu? Szybciutko, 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 moi drodzy, muszę tutaj natychmiast usłyszeć prawidłową odpowiedź. Co się dzieje? No, myślimy tak sportowo bardzo. No to teraz myślimy o słowie trzyliterowym, które brzmi: kto gra w tenisa, kto gra w siatkówkę, to na pewno wie. Szybciutko. I nie wierzę, że nikt, kto teraz ogląda program, nie uprawia żadnych sportów. Nie słyszał o siatkówce, nie wie, co to tenis, nie ma pojęcia, co to jest i nie wie, jak to połączyć z trzyliterowym słowem, które można użyć z tych liter. Może ktoś z badmintona gra, kto uprawia jakieś sporty? Na pewno już wie, na pewno po przyjrzeniu się tym literom już wpadł na ten pomysł, myśli o nim i ja go teraz muszę usłyszeć. Halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam, witam, jakie to słowo?
Net.
No i oczywiście, że tak, doskonała odpowiedź, doskonała odpowiedź. Cieszę się, że pan słucha moich podpowiedzi. Właśnie o to chodzi. Słuchacie mnie i od razu szybko wszystko łatwo idzie. Proszę bardzo. Net. Tak jest, wszystko się zgadza. A ja szybciutko pozbywam się tablicy i przechodzimy do kolejnej zagadki. No dobrze. Za co tym razem zapłacę 200 złotych? Dobrze, kochani, zapłacę 200 złotych za znalezienie jednego obrazka, który różni się od pozostałych. <laughs> Dobrze, ja się od razu przyznam, dla mnie to jest absolutna nowość. Ja tego niestety nie widziałam przed programem. I to się rusza. Dobrze, ktoś wie, który to jest obrazek? Słuchajcie, przyjrzyjmy się uważnie. Ja wiem, że to się wszystko rusza, to jest ten problem. Co to w ogóle jest? Słuchajcie, ja w ogóle nie lubię takich zagadek, a już jak mi się coś rusza, to już w ogóle jest źle. I ja bardzo proszę kolegów z reżyserki, żeby kolejna zagadka była inna. Słyszycie mnie? Zwłaszcza, że ta zagadka, jak sądzę, jest zbyt trudna, bo te wszystkie obrazki wyglądają dokładnie identycznie. Ojejku, jak wy to chcecie rozwiązać?
Moi drodzy, rozwiążemy tę zagadkę, czy nie? 200 zł do zabrania. Kto nie ma problemu z ruszającymi się rzeczami? Tutaj może to troszeczkę przeszkadzać faktycznie. Mnie na przykład przeszkadza. Ale być może ktoś ma na tyle sprawne oko, że nawet jak mu się coś rusza, kręci i dzieją się dziwne rzeczy, to wychwyci ten jeden element, który daje nam 200 zł. Kochani, nie musicie mi mówić, dlaczego tam jest coś innego, na czym polega różnica. Wystarczy, że podacie mi literę i cyfrę współrzędne tego jednego obrazka, który jest inny od pozostałych. Tylko najpierw trzeba ten obrazek zauważyć. Ja wiem, że łatwo się mówi, wystarczy mi podać literę i cyfrę, jak nie wiadomo, który jest inny, a właściwie wszystkie wyglądają dokładnie identycznie. Jest! Halo, halo?
Halo?
Dobry wieczór. Który obrazek jest inny od pozostałych?
3C.
3C. I to jest bardzo, bardzo dobra odpowiedź. Zgadza się, zgadza się. 3C to jest dobra odpowiedź. 200 zł dla pana, a my wędrujemy do kolejnej zagadki. Szybciutko. <laughs> Słuchajcie, miało nie być takich zagadek. Co się dzieje z wami? Hello w reżyserce. Słuchajcie, ile jest tych obrazków? Raz, dwa. Nie, nie chcę mi się liczyć. Za dużo obrazków, za dużo się rusza. Co to w ogóle jest? Jakieś robaczki? Słuchajcie, wiecie, że jest naprawdę późno. Jak widzowie mają znaleźć tutaj <laughs> jeden obrazek? Przepraszam was bardzo. Dobrze, słuchajcie, jeden obrazek różni się czymś od pozostałych. Trzeba go znaleźć. Wiem, że to nie jest łatwe. Wiem, że dodatkowym utrudnieniem jest to, że się wszystko rusza. Słuchajcie, te wzorki, nawet gdyby się nie ruszały, to i tak byłoby problematyczne.